Siemanko, z tej strony Łuk, z tej strony Polski. A dzisiaj z nami jest tamto przepiękna bielutka owieczka. O, ona się przywitała. No a co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będziemy robić farmę. I zrobię cięcie, bo żeby pokazać już całą farmę. A więc, a więc tak wygląda ukończona farma. Tutaj sobie rosną marchewki, a tutaj rosną arbuzy. Nie pytajcie się mnie, skąd mam arby, arbuzy i marchewki. Arbuzy mam stąd, bo byłem w kopalni i się naszukałem dosyć tego. A to była taka kopalnia, gdzie nic nie było, więc was tam nie zaprowadzę. Przepraszam was bardzo. A marchewki mam z zombiaków. Z zombiaków. No, w mojej okolicy jest ich bardzo dużo. Ja teraz mam peaceful włączony, więc nie będziecie mnie, więc nie będą mnie atakować. Ale wtedy sobie, ser, wtedy serio, miałem mnóstwo różnych potworów. I co byśmy mogli jeszcze dzisiaj zrobić? Hmm. Możemy się dzisiaj wybrać... A ty cicho bądź. Dzisiaj możemy się wybrać do jaskini. Tylko potrzebne nam będzie kilof, który sobie weźmiemy. No i tylko właściwie to chyba nam będzie potrzebne, bo co innego może być nam potrzebne. Idziemy. A, no to idziemy, no to poczekamy. A teraz sobie popodziwiamy naszą przepiękną wieżę. Dobra, idziemy spać. No idź spać. No co jest? No zachód słońca jest. Leżeć. No. Ładnie. Tutaj czasem mam, jak widzicie, jeśli, jeśli, i no. Kiedy spałem, to kiedy tutaj właśnie spaliśmy w Minecrafcie, to było widać, no, że tam było, było coś, że zmieniała tryb. A tryb zmieniałem nie, nie po to, powiedzmy, żeby sobie to wziąć, bo taka nie jest prawda, serio. Yy, serio, sam to wszystko musiałem szukać. Prawda jest taka, że yy, to mi było potrzebne, yy, no, do latania, na przykład do, musiałem przelecieć sobie, tą, powiedzmy, tą całą, bym sobie przeleciał tą całą jaskinię, żeby zobaczyć, czy warto do niej iść. O, już mamy jednego. Jedno żelazo. O, słabo. Hm. O, to jest żelazo. No.
Hmm. O, co, o czym bym mógł pogadać? No, yy, może czytajcie w, w opisie pierwszego filmika, jak, jakie polecam kanały, ale teraz, teraz tak wam polecę, bo nie mam co, nic do mówienia, to polecę wam kanały. Kanał wam polecam Madzi, y, Ma, Madzi, y, nazwa, nazwa to Madzik osiemdziesiąt dziewięć. Y, polecam, sam, sam, sam y, śledzę odcinki Madzi. Y, y, za pierwszym razem y, ją, y, y, jak po raz pierwszy ją obejrzałem pierwszy filmik, to za bardzo mi się nie spodobało, ale jak obejrzałem inne filmiki, to mi się bardzo spodobało i polecam bardzo. Warto. No jeszcze polecam na przykład hu- kanał Huśka. Husiek ma bardzo... Ma, yy, nagrywa właśnie czasem survivale z Madzią. Ma, ma dwa, ale mi się najbardziej podobają survivale z Wojtkiem. Więc no to będzie taki filmik o survivalach, powiedzmy. No. Ale będziemy już kończyć, ponieważ yy, już mamy, nagrywamy pięć minut, więc kończymy ładnie przy naszym okienku. Cześć, pa i czołem.